Cześć! Dzisiaj otwieramy e, Milka Secret Boxa. E, no i mm, nie wiem, czy wiecie, ale jest taki sposób, e, nie, nie pamiętam, czy jajkiem, niespodzianką, czy, czy Secret Boxem się tak wstrząsa i słychać i czuć jakieś ścieżki. I, i chyba będziemy mieć zabawkę. Sprawdźmy to. Tak. Okej. Tak, <gasps> to chyba jest rzadka figurka, takiej jeszcze nie mieliśmy. No to nasz sposób się sprawdził. Ciekawe, czy w następnych Secret Boxach albo jajkach, niespodziankach, yy, nam się uda yy, odkryć, co to będzie. Kurczę. Nie umiem tego otworzyć. Ale na szczęście mamy jakieś dziurki, więc może to pomoże. A, mamy takie diamenciki i pieniądze. Taki diamentowy to jest, to jest chyba rzadki, już nie pamiętam. No i się tak ładnie świeci pod słońce. Teraz sprawdzimy, yy, czy to jest jakiś rzadki. Może będzie pisać, może nie. Sprawdźmy. To jest chyba, tak, to jest on. Ale super. To, to jest chyba rzadki. To jest chyba rzadki i bardzo, bardzo się cieszę. Nie wiem jak wy, ale ja się bardzo cieszę. Ten diament by do niego pasował. Nakleimy go mu na brzuszek na przykład. Albo na główkę. Masz plecaczek nawet. Wow. O. Jeszcze nakleimy pieniądze. Pieniądze nakleimy mu na plecak. Bo ma w plecaku pieniądze. Nie, może koło plecaka tutaj. Pięknie. No i jeszcze czekoladki. Mamy czekoladki. No i to jest nasz, nasza dzisiejsza figurka z Secret Boxa. Pa!